Witam Was serdecznie na kolejnej zasiadce. Tym razem nowa woda na mojej mapie karpiowej. Przyjechałem na Mazury, na jezioro Krzywek. Krótka, trzydobowa zasiadka. Mamy sobotę, zostaje do wtorku do rana. Tak więc trzy doby, żeby rozgryźć nową wodę. Może być ciężko. Jednocześnie wodę dość chimeryczną i trudną. Woda dość mocno zarośnięta. Dużo kapelonów, grążela. Więc w pojedynkę wcale nie jest łatwo. No teraz jest już sobota, tak naprawdę po południu i zestawy mam wywiezione. Chciałem dla Was nagrać ze dwa słowa wstępu, ale oczywiście na zewnątrz się nie da, bo komary już gryzą, więc musiałem się skitrać do namiotu. Myślę, że jutro szczegółowo omówimy sobie taktykę, zestawy i ile poszło na zestaw. Może teraz krótko Wam wspomnę, że dwa zestawy mam położone na przeciwległym brzegu. Jeden zestaw jest na tym brzegu. Miejsca to oczywiście jakieś dziury w grążelach. Starałem się wybierać te miejsca z mniejszą ilością mułu. No i głębokości jakieś półtora metra do dwóch. Woda dość płytka, maksymalnie chyba ma cztery metry.
Więc zobaczymy. Myślę, że to tyle na razie z dzisiaj. Ja zaraz się kładę odpoczywać, bo tak naprawdę podróż, szukanie miejscówek, jest godzina już koło osiemnastej, a cały czas coś było do roboty, więc trzeba odpocząć. Tak więc zapraszam Was na film i oczywiście mam nadzieję, że zobaczymy się przy jakiejś rybie na macie. Witam Was serdecznie po pierwszej dobie na Mazurach. Na razie sytuacja wygląda tak, że idealna jest pogoda, ale na plażowanie. Siedzę w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach, około dwudziestu pięciu stopni. Trafiłem podobną pogodę co parę lat temu na Wygoninie, też jakoś w połowie września. Niestety na razie żadnych brań. Przewożę teraz zestawy. Tak naprawdę jeszcze są w wodzie, ale za dziesięć piętnaście minut ruszam na wodę i wszystkie trzy zestawy będę przewoził. No i strategia jest taka, że na najbliższe dwie doby, czyli do końca zasiadki, teraz co przewiozę te zestawy, już je zostawiam i nie będę ich ruszał. Ryby tutaj są dość ostrożne i czasem dość późno wchodzą w nęcisko, z tego co słyszałem. Więc na najbliższe dwie doby, czyli do końca zasiadki, zostawiam te zestawy. Jeśli chodzi o przypon i zanętę, bo wczoraj omawialiśmy sobie już miejsca położenia zestawów, tak więc nie będę się przypominał.
Przypon około dwadzieścia pięć centymetrów na miękkiej plecionce. Haczyk rozmiar cztery z grubym drutem. No i jako przynęta taki krytycznie zbalansowany grzybek, kulka dwadzieścia milimetrów i do tego okrojony popek piętnaście milimetrów. To bardzo delikatnie osiada na dno. Jeśli chodzi o zanętę, to idzie miks orzecha tygrysiego w takiej granulacji normalnej i X L i też różnej granulacji kulki, poczynając od czternaście milimetrów poprzez dwadzieścia milimetrów i dwadzieścia cztery. No i takie trzy łopatki idą na zestaw, dość duży obszar zasypany. No i tak to wygląda. Lecę zaraz na wodę i miejmy nadzieję, że przez najbliższe kolejne dwie doby uda się jakieś choć jedno branie zrobić. Tak więc czekamy na rybę.
W końcu zmiana w pogodzie. Naszły chmury i zaczęło padać. Może to pobudzi rybki do brania. Zobaczymy. Na pewno ta lampa, co była, nie za dobra. Dobra, zamykamy.